Nowa nauka, świeże spojrzenie, młody projekt. Rozmawiamy o ciekawych badaniach, niezwykłych odkryciach i oryginalnych pomysłach. Zachęcamy Cię do wspólnego budowania społeczności, w której chcemy pobudzać pasję do nauki. Zasubskrybuj nasz kanał, żeby nie pominąć żadnego odcinka.
Witam serdecznie w programie Młody Projekt, w którym będziemy rozmawiać z pracownikami naszej uczelni o ich najnowszych badaniach, najświeższych projektach i najmłodszych marzeniach. Przed mikrofonem Dorota Walczak z Biura Promocji i Popularyzacji Nauki U M C S, a w studiu Akademickiego Radia Centrum doktor Marcin Rządeczka, adiunkt i zastępca dyrektora w Instytucie Filozofii, kierownik Laboratorium Badań nad Multimodalnością Multilab, koordynator wydziałowy do spraw programu Erasmus plus, laureat grantu Miniatura Narodowego Centrum Nauki. Obecnie realizuje podoktorski staż naukowy w Ośrodku Badawczo-Rozwojowym IDEAS N C B R. Witam cię serdecznie.
Dzień dobry, bardzo mi miło.
Dzisiaj porozmawiamy sobie o sztucznej inteligencji, ale o sztucznej inteligencji w kontekście zdrowia psychicznego, bo o tym jest twój najnowszy projekt. Należysz bowiem do zespołu badawczego Psychiatria i Fenomenologia Obliczeniowa, który realizujesz w IDEAS N C B R. Pracujesz tam nad strategiami wspierania zdrowia psychicznego, w szczególności osób neuroróżnorodnych, z wykorzystaniem właśnie sztucznej inteligencji. Powiedz, w jaki sposób sztuczna inteligencja pomoże we wspieraniu takich osób?
Zrealizujemy kilka linii badawczych. Jedna jest związana z wyszukiwaniem stereotypów właśnie generowanych przez sztuczną inteligencję, więc no, trzeba pamiętać o tym, że wykorzystanie sztucznej inteligencji niesie ze sobą zarówno pewne nadzieje, jak i, jak i zagrożenia. Więc właśnie w aspekcie tych, tych zagrożeń interesują nas stereotypy na temat zdrowia psychicznego. Ostatnie, ostatnia praca badawcza dotyczyła stereotypów związanych ze spektrum autyzmu. Okazuje się, że na przykład <clears throat> duże modele językowe są, są skłonne do stereotypizacji, przedstawiania osób neuronietypowych w sposób właśnie daleki od, od rzeczywistości. Skupiliśmy się tam na dziesięciu typowych stereotypach związanych z kolorem niebieskim, związanych z tym, że osoby ze spektrum autyzmu są głównie przedstawiani jako mężczyźni, biali mężczyźni, że dominował tam kontekst medyczny, podczas gdy no, zasadniczo autyzmu się nie leczy, po prostu osoby ze spektrum autyzmu się wspiera i edukuje się otoczenie tych osób w zakresie no, współpracy z takimi osobami. Druga linia badań dotyczy Powielania z błędów poznawczych, ludzkich błędów poznawczych przez duże modele językowe. Nasz ostatni preprint właśnie tego dotyczy. W jaki sposób na skutek tego, że no, duże modele językowe są jednak karmione treściami, które już zawierają pewne ludzkie błędy poznawcze, te błędy poznawcze są dalej powielane. I jeżeli na przykład wykorzystujemy model do wsparcia zdrowia psychicznego, no to możemy się spodziewać, że, że, że taki model na przykład w, może sobie nie do końca radzić w rektyfikacji, czyli w poprawie błędów poznawczych występujących u ludzi.
No właśnie, bo czy jeśli uda się stworzyć takie inkluzywne modele językowe, które będą brały pod uwagę perspektywę tych osób neuroróżnorodnych, to czy rzeczywiście one będą uwzględniać te subiektywne odczucia osób z autyzmem czy schizofrenią? No bo mówi się, i pewnie znasz to stwierdzenie, że jeśli poznałeś jedną osobę z autyzmem, to poznałeś jedną osobę z autyzmem, czyli poznałeś tylko ten jeden konkretny przypadek. Czy zatem posługiwanie się takimi modelami, które, które są już w jakimś sensie zobiektywizowane, ale też są tutaj zagrożenia związane ze stereotypizacją, to czy to nie odetnie znów później terapeutów od zrozumienia perspektywy osoby z, ze spektrum?
To znaczy, to, to pytanie jest wielowątkowe, to <laughs> może rozbiję je na trzy. Pierwsze to, czy potrzebujemy doświadczenia subiektywnego osób ze spektrum, czy w ogóle osób. Um, Tak, zdecydowanie potrzebujemy, dlatego że doświadczenie, tak zwane doświadczenie trzecioosobowe, czyli to, które jest związane z perspektywą medyczną, to jak terapeuci, to jak psychiatrzy widzą pacjenta, to jest tylko jeden zbiór informacji, który w jakiś sposób no, musi klasyfikować, musi identyfikować naj, najbardziej typowe elementy, bo to jest niezbędne do diagnozy. Ale oprócz tego mamy olbrzymią różnorodność manifestacji w zakresie właśnie doświadczenia pierwszoosobowego, czyli tego doświadczenia subiektywnego. I czasami jest to kluczowe we wspomaganiu właśnie diagnozy, czy we wspomaganiu samego wsparcia osób ze spektrum. Więc to stwierdzenie, że, że jeżeli poznałeś jedną osobę z autyzmem, to poznałeś jedną osobę z autyzmem, dotyczy właśnie różnorodności manifestacji pewnych, na, na przykład właśnie spektrum, spektrum autyzmu. I zdecydowanie sztuczna inteligencja może pomóc we wspieraniu, ale nie zastąpi terapeuty. Chciałbym tutaj z całą mocą podkreślić, że jest to narzędzie pomocnicze. W tym sensie może odciążyć terapeutów, bo no, kryzys, instytucjonalny kryzys zdrowia psychicznego właściwie w całym świecie zachodnim, związany z niedoborem terapeutów, wiąże się z faktem, że no, można pewne zadania delegować sztucznej inteligencji, na przykład monitorowanie w sytuacji, kiedy osoba nie ma większych problemów, zbieramy tylko od czasu do czasu wywiad, monitorujemy stan psychiczny osoby i to dotyczy nie tylko osób, to dotyczy, może dotyczyć również osób neurotypowych. To takie narzędzia możemy wykorzystać. Natomiast oczywiście najważniejsza jest, najważniejszy jest human in the loop, czyli gdzieś tam sprawczość ludzka, sprawczość terapeuty, który nad tym wszystkim czuwa.
Wspominałeś o zagrożeniach płynących ze sztucznej inteligencji, że no, istnieją takie. Czy nie przeraża cię wobec tego, że sztuczna inteligencja będzie miała lub być może już ma zdolność do wczuwania się w odczucia różnych osób? Pytam o to, ponieważ naukowcy, którzy badali potężne modele językowe, takie jak Chat G P T, opublikowali niedawno artykuł, z którego wynika, że niektóre z tych modeli poradziły sobie w zadaniach sprawdzających teorię umysłu lepiej niż ludzie. No a dodam, że jeszcze do niedawna uważano, że teoria umysłu, że zdolność do, do śledzenia stanów psychicznych um, innych osób jest domeną wyłącznie ludzi, że, że ta zdolność nas też definiuje jako, jako ludzi. Więc czy, czy nie masz obaw w związku z tym, że sztuczna inteligencja może tutaj nabywać umiejętności, które do tej pory były zarezerwowane wyłącznie dla człowieka?
Myślę, że jeszcze nie jesteśmy i długo nie będziemy na takim etapie. Te zadania, o których mówisz, to są standaryzowane zadania, z którymi ludzie mogą sobie słabiej radzić, dlatego że wymagają utrzymania w pamięci krótkotrwałej wielu informacji. To są zadania typu jeżeli A myśli, że B wie, że C sądzi, że D jest przekonany o, że E na przykład był dwudziestego drugiego kwietnia w Krakowie i tak dalej. Więc jeżeli mówimy na przykład o szóstym poziomie teorii umysłu, czyli mamy po prostu sześć, sześć osób albo po prostu że A wie, że B wie, że A wie, że B wie i tak, <laughs> i tak dalej.
No, skomplikowane.
Więc y, zwykle, jeżeli dochodzimy do trzeciego, czwartego poziomu, to jeszcze sobie radzimy, a później zaczyna, pojawiają się problemy z utrzymaniem wszystkich informacji w pamięci krótkotrwałej i pojawiają się informa- problemy związane z no, <clears throat> opanowaniem szumu informacyjnego, więc w pewnym sensie są to ograniczenia biologiczne. To nie jest, to nie oznacza automatycznie, że sztuczna inteligencja nabyła zdolności na przykład empatii. To tylko oznacza tyle, że sztuczna inteligencja radzi sobie z typowymi zadaniami, które są w jakiś sposób standaryzowane, w jakiś sposób e, troszkę preparowane, tak, bo, bo, bo to nie są typowe sytuacje. Natomiast nie oznacza, że sztuczna inteligencja świetnie radzi sobie na przykład z, z empatią. Oczywiście mamy coś takiego jak rozpoznawanie afektu, konkretne metryki związane z rozpoznawaniem afektu, czyli mierzymy na przykład nacechowanie emocjonalne, występowanie słów o nacechowaniu, prawdopodobieństwo wystąpienia słów o nacechowaniu emocjonalnym, czy, czy mierzymy takie parametry mowy, jak na przykład odstępy, długość pauzy i tak dalej. Więc, więc rozpoznawanie afektu jak najbardziej jest standardową procedurą, ale no, powiedzmy, że, że, że do teorii umysłu w takim sensie, w jakim myślimy o niej na przykład w psychologii czy, czy w filozofii, to jeszcze bardzo daleko.
No to trochę mnie uspokoiłeś, ale jeszcze zostając przy tych zagrożeniach, bo wiem, że w pewnym stopniu też się tym zajmujesz, interesują cię bowiem dylematy etyczne związane z zastosowaniem A I w terapii i w ramach grantu z Narodowego Centrum Nauki odbyłeś wyjazd do Centrum Wiskunde en Informatica w Amsterdamie, żeby badać właśnie uprzedzenia i błędy, które mogą występować w chatbotach terapeutycznych. I jestem ciekawa, z czym do nas wracasz, z jakimi uprzedzeniami i błędami zetknąłeś się w trakcie trwania tego projektu.
Przede wszystkim <clears throat> największym zaskoczeniem dla mnie i też dla mojej grupy badawczej było to, że chatboty terapeutyczne poradziły sobie gorzej niż chatboty ogólnego zastosowania.
No to ciekawe.
To znaczy, na początku nas to zaskoczyło, a później pomyśleliśmy, że to, to w sumie do pewnego stopnia oczywiste, bo przecież chatboty terapeutyczne są trenowane na węższych, znaczy na mniejszych zbiorach danych niż chatboty ogólnego zastosowania. A tutaj liczy się kontekst. Więc ym, elastyczność poznawcza, prawda? Czy, czy, czyli chatbot ogólnego zastosowania, na przykład taki G P T czy Gemini, będzie bardziej elastyczny ze względu na no, treści, większy zakres treści, do jakich ma dostęp, niż chatbot terapeutyczny. Drugą kwestią są e, ograniczenia związane z bezpieczeństwem. Chatbot terapeutyczny musi być przede wszystkim bezpieczny, więc on ma liczne filtry, które zapobiegają zejściu dyskusji w obszary, powiedzmy, trudne, takie, które mogą potencjalnie tworzyć jakieś, jakieś niebezpieczne treści, ale to też ogranicza elastyczność takiego chatbota. Do pewnego stopnia nas to zaskoczyło, ale później jak zaczęliśmy to <laughs> racjonalizować, to doszliśmy do wniosku, że, że to nie jest jednak aż tak zaskakujące, ale warto mieć tego świadomość, tak? Bo y, zawsze wybieramy coś kosztem czegoś y, i w tym wypadku, decydując się na chatboty terapeutyczne, y, one są bezpieczniejsze, y, one są oczywiście w rękach dobrego terapeuty, zdecydowanie lepszym wyborem, bo, bo jakby chatbot, chatboty ogólnego zastosowania nie są w jakiś sposób profilowane pod kątem zdrowia psychicznego, ale trzeba mieć świadomość tego, że one są mniej elastyczne poznawczo. Jeżeli zbyt dużo oczekujemy od takich chatbotów, to możemy się trochę zawieść, że te treści są bardzo generyczne.
Dobrze, to teraz może trochę bardziej prywatne pytanie, bo z wykształcenia jesteś historykiem i filozofem. Pisałeś pracę magisterską z epoki aleksandryjskiej. Jak to się stało, że wylądowałeś w świecie chatbotów, sztucznej inteligencji i nowoczesnych technologii?
Czy moje pierwsze studia filozoficzne no, nauczyły mnie przede wszystkim tego, że pozostawanie w, jakiś, w jakimś bardzo wąskim obszarze <laughs> zwykle prowadzi do takiej inwolucji poznawczej, tak? Czyli kto stoi w miejscu, ten tak naprawdę się cofa. I rzeczywiście na początku swojej kariery naukowej zajmowałem się historią nauki i, i filozofią nauki, a w doktoracie już szczegółowo filozofią biologii. Właśnie w tym, w tym czasie też zainteresowałem się neuronaukami. Później kilka lat mojej kariery to była przede wszystkim kognitywistyka. No i teraz <laughs> powiedzmy psychologia ewolucyjna i od psychologii ewolucyjnej i psychiatrii obliczeniowej przeszedłem do właśnie dzięki współpracy z IDEAS N C B R, gdzie, gdzie realizuję staż podoktorski, przeszedłem do właśnie wykorzystania sztucznej inteligencji w psychiatrii. Więc tak, wydaje mi się, że to taka płynna ścieżka, ale no może niekoniecznie z zewnątrz tak to wygląda.
No tak, tak wydaje się taką nietypową ścieżką, bo ym, z badacza przeszłości, y, historyka stajesz się tutaj, y, można powiedzieć, powoli ekspertem, który eksploruje cyfrowe ekosystemy. Y, I ciekawi mnie, dlaczego zdecydowałeś się y, eksplorować akurat te ekosystemy, czyli obszar nauk biomedycznych i, i zdrowia psychicznego.
Znaczy, motywacja była głównie taka, że jak zacząłem się zajmować filozofią nauki, to y, większość artykułów i dyskusji dotyczyła filozofii fizyki. Wszyscy tak byli na tej filozofii <clears throat> fizyki skupieni, że pomyślałem, że no, filozofia biologii jest trochę zaniedbana, prawda, bo y, albo się ją traktuje po macoszemu i sprowadza właśnie do, do fizyki y, i, i troszkę ignoruje. Stąd w moim doktoracie zacząłem się zajmować specyfiką nauk biologicznych, specyfiką jakby problemów nauk biologicznych. A to no, doprowadziło mnie do jakby następnego etapu, gdzie <laughs> stwierdziłem, że psychologia czy, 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 czy neuronauki właściwie spotykają się z takim samym problemem, tak? Bo często są redukowane do, do nauk biologicznych. Nie zauważa się jakby specyfiki problemów, które, które tu wyrastają. Więc można powiedzieć, że zacząłem eksplorować obszar interdyscyplinarności, w tym sensie, w jakim połączenia pomiędzy dyscyplinami, które są zwykle traktowane jako coś oczywistego, w tym sensie myślimy, że, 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 że metody, metoda naukowa jest jedna, prawda? Że, że metody wykorzystywane w jednej nauce można łatwo przenieść na, na inny obszar. Tymczasem no, nic bardziej błędnego. To widać nawet na przykładzie komunikacji pomiędzy naukowcami. Jeden z największych problemów w zakresie rozwoju nauki to moim skromnym zdaniem problem komunikacyjny. To znaczy, jak porozumieć się z naukowcem, który nawet zajmuje się pokrewną dyscypliną z tego samego obszaru, ale mimo wszystko drobne różnice pojęciowe sprawiają, że, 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 że trudno dojść do jakiegoś konsensusu. I, więc wydaje mi się, że właśnie w, <clears throat> to jest jedno z największych wyzwań współczesnej nauki. Kwestia komunikacji wyników i badań.
Chciałam cię jeszcze zapytać, tak już powoli kończąc naszą rozmowę, Czy na co dzień, poza pracą, korzystasz jeszcze ze sztucznej inteligencji, czy masz jej już po pracy serdecznie dość i, i uciekasz do analogowego świata?
Częściowo, częściowo tak, chociaż w zupełnie innych zastosowaniach, bo y, fascynują mnie szachy i przyznaję się, że, że, że trenowanie ze sztuczną inteligencją ma liczne zalety w tym kontekście, że można sobie wybrać czas, miejsce, y, można sobie też wybrać specyficzne y, rodzaje ćwiczeń. Też wykorzystuję sztuczną inteligencję na przykład do, do nauki języków obcych. Świetny sposób, żeby powiedzmy generować ćwiczenia językowe z użyciem rzadszych słów, tak? Bo jeżeli uczymy się słów, których nie wykorzystujemy na co dzień, a czasami trudno je znaleźć, bo powiedzmy z niektórymi zetknęliśmy się tylko kilka razy, to powiedzmy wykorzystanie powiedzmy czata G P T do tego, żeby nam takie ćwiczenia językowe preparował, <laughs> wydaje się, wydaje się użyteczne, ale to takie poboczne bardzo obszary, więc no, w niewielkim stopniu tak, chyba jak każdy.
To jeszcze takie krótkie pytanie na zakończenie. Świat cyfrowy czy świat analogowy? Jednym słowem, jednym zdaniem.
Myślę, że, że takie dychotomie zwykle niewiele nam mówią, tak? Żyjemy w świecie, który jest mieszanką jednego i drugiego. Mogą się zmieniać trochę proporcje z czasem, natomiast no nie możemy, nie możemy odrzucić, prawda, te, tego rozwoju technologicznego, <laughs> który się dokonał. Możemy tylko mądrze go wykorzystać.
Super i tym pozytywnym akcentem zakończymy już dzisiaj naszą rozmowę. Dziękuję Ci serdecznie.
Dziękuję bardzo za zaproszenie.
Naszym gościem był doktor Marcin Rządeczka. Już teraz zapraszam Was, drogie słuchaczki i drodzy słuchacze, na kolejny odcinek podcastu Młody Projekt. Do usłyszenia.
Dziękuję bardzo.